Robimy festiwal dlatego przede wszystkim, żeby wyzwolić w ludziach radość.
Tej radości według organizatorów festiwalu w wielu rodzinach jest coraz mniej.
Mówi się o tym wygnaniu wewnętrznym i tutaj mówi, wskazuje się na ludzi starszych, nieraz dzieci są zamknięte w sobie. To jest to wewnętrzne wygnanie, które staje się dużym zagrożeniem.
Temu zagrożeniu mają przeciwdziałać takie imprezy jak dziewiąty Festiwal Życia, organizowany w tym roku pod hasłem Kto w rodzinie, ten nie zginie. Na finał festiwalu już jak co roku Marsz dla Życia, który ma pokazywać radość z bycia częścią zdrowej, kochającej się rodziny.
Marsz, który, można powiedzieć, jest przepięknym, kolorowym korowodem, w którym małżonkowie wraz z dziećmi, poszczególne instytucje przychodzą, aby ucieszyć się, pokazać też światu, że, że są zdrowe rodziny.
Marsz dopiero w niedzielę. Od jutra w Zielonej Górze między innymi duchowa adopcja dziecka poczętego, koncerty i projekcje filmów, a także przedstawienie Teatru Kleryków ze wsparciem Lubuskiego Teatru Sztuka Światełko, która pokazuje rodzinne zakręty.
Przedstawienie, które, które mówi o rodzinie, ale mówi również o, o pewnych zagrożeniach i, i, i o tym, co robimy, kiedy, kiedy nie do końca jest fajnie. Tam padają takie właśnie, że mogłoby być fajnie, jakoś miało być fajnie, ale, ale nie jest fajnie. Nie będę zdradzać szczegółów.
Festiwal promuje też rodzinne spotkania małżeńskie, które mają pomagać w ratowaniu rodzin zagrożonych rozpadem. Spotkania prowadzą Mariola i Piotr Narowscy, którzy szczęśliwym małżeństwem są już od trzydziestu siedmiu lat i którzy z roku na rok widzą coraz większy kryzys w rodzinach.
Na te spotkania przyjeżdża tak przeciętnie plus minus piętnaście par. Więc jak zaczynaliśmy, to statystycznie par z kryzysami przyjeżdżały dwie, trzy.
Szczegółowe informacje na temat festiwalu można znaleźć w każdej chwili na jego profilu na Facebooku.